Czemu włączasz na Jeszcze sprawdzę. Dobra, zobaczymy, że
Witamy, proszę Państwa, trójkę sędziowską, a przede wszystkim zawodników obu zespołów. M K S Oława, jednak nie jednolite białe, a biało-czarne stroje, Chojniczanka stroje żółto-czerwone, które mogą Państwo zakupić na stoisku z pamiątkami klubowymi.
Dobra, za chwilę zadzwonię, nie? Słyszę, że była stara
Widziałeś, jak Piesiu wpierdala bramki?
No.
Opierdala Oławianie starają się przeprowadzić atak. Po lewej stronie piłkę utrzymuje Paweł Garyga, idzie mu na obieg Damian Kiełbasa. Garyga jednak do środka, do jednego z braci Gancarczyków. Ładnie wygląda ta akcja M K S Oławy. Próba prostopadłego podania, jednak wielu starało blokować dośrodkowanie bądź strzał Ferugi. Feruga, dobrze bita piłka, ale nie będzie miał żadnych problemów z jej wyłapaniem Radosław Florczyk. Wbita w polu karnym dośrodkowanie Gancarczyka po ziemi. Uwaga, ogromne zamieszanie. No i ostatecznie chyba Dawid Abramowicz dopadł do tej piłki jako pierwszy i wykonał kolejny liczni niż na ostatnim meczu z Rozwojem Kidowice się ustawili. Jesteśmy w polu karnym Chojniczanki. Już jednak piłka wybita z tegoż pola karnego przez Abramowicza. Pressingiem wysoko podchodzą zawodnicy Oławy. To się opłaca, ponieważ są przy piłce. Próba strzału z dystansu, ale strzał na długo z tyłu Strzelca pozostaje teraz próba uzyskania piłki dla połowie Oławy, próba obrony Steć. Dobrze zapowiada się ta akcja, jest Steć w środku, jest Garuch, Steć do Garucha! Jednak przecięte to podanie przez bramkarza gości, no i tylko obeszliśmy się smakiem. Dośrodkowanie Rysiewskiego, Rysiewski na krótki słupek, zamieszanie i zabrakło bardzo niewiele, a ta piłka wylądowała pod nogami Mikołajczaka, który mógł strzelić przy jednym ze słupków. No niestety zabrakło paru centymetrów. Za chwilę Steć. Steć krótko do Mikołajczaka, ponownie Steć, jest dośrodkowanie, przewrotką starał się uderzać Marcin Garuch. Chyba trafił w głowę Sikorskiego. Na szczęście sędzia jakoś nie zakwalifikował tego zagrania jako zagrania niebezpiecznego. No i gdyby przyjął, przejął piłkę Mikołajczak, mogło być groźnie, jednak Florczyk udało mu się ją wybić w aut. Jest Piszczek. Piszczek znów górą grana piłka, troszkę za dużo linii bocznej. Wejerowski, dobre dośrodkowanie. Piłkę wybił z pola karnego Bednarek, Garuch, troszkę zabrakło wzrostu w tej sytuacji. Nie ma przejęcia piłki, atak Oławy, próba strzału z dystansu, teraz Wejerowski. Bednarek, wciąż Oławianie, chociaż blisko bardzo byli przejęcia piłki Garuch. Jednak jesteśmy po prawej stronie boiska, dośrodkowanie w pole karne, Chojniczanki ciut za mocne. No i teraz piłkarze Mariusza Pawlaka rozpoczną. Rozpocznie z rzutu rożnego, teraz biegniemy w super Rysiewski, krótko rozegrany ten rzut rożny. Feruga, mocno wstrzelona piłka w pole karne, mija już o dwa trzy metry słupek bramki Florczyka. Pole bramki Gancarczyk stałe egzekwował stałych fragmentów. Pięciu piłkarzy Oławy w polu karnym, dobre dośrodkowanie, Misztal wychodzi z bramki, piąstkuje, ale wciąż to Oławianie mają piłkę. Jędrzejowski. Jędrzejowski zastawia się, atakowany jest przez dwóch Chojniczan i wychodzi z piłką poza boisko. Jesteśmy poza boiskiem, tym razem rozpoczyna Abramowicz. Przy piłce M K S Oława, Feciu. Złe przejęcie Stecia, który starał się od razu zgrywać do Ferugi, ale już ta piłka ugrzęzła mu w nogach w tym momencie. Koniec pierwszej połowy, wracamy po przerwie. Państwo, koniec pierwszej.
Rozpoczęliśmy drugą część spotkania. Jedna zmiana w Chojniczance, o tym za chwilę, bo dośrodkowanie Abramowicza na dalszy słupek. Nie było tam żadnego z zawodników, który mógłby tą akcję zakończyć celnym strzałem. Wróci ze zdwojoną siłą, a na boisku troszkę aktywniejsza od początku drugiej połowy Chojniczanka. Mikołajczak. Mikołajczak po ziemi, piłka nie przeszła do Garucha, Feruga po ziemi! No i celny strzał Daniela Ferugi, to była chyba najgroźniejsza. Feruga zostawił piłkę, Rysiewski dośrodkowuje. Zamykał akcję piłkarz z numerem piętnaście, a więc Tomasz Mikołajczak. Zabrakło precyzji. W ciągu tych kilkunastu sekund przemieścił się w pole karne Chojniczanki. No i teraz faulowany był, zdaje się, Mikołajczak. Dobra pozycja do tego, by dokładnie dośrodkować w pole karne. Zmierza do piłki oczywiście Rysiewski, jest też Feruga, dwójka etatowych wykonawców stałych Mur Misztala, bo wczoraj panowała tutaj kapitalna pogoda, dziś jednak kilka stopni mniej. Rysiewski, dośrodkowanie za mocne. Fularczyk puścił ten ostatni. Gancarczyk. Jędrzejowski, dobre dośrodkowanie, groźnie. Wraca Garuch, głową odgrywa do Misztala, no i sytuacja opanowana. M K S Oława, Waldemar Gancarczyk. Gancarczyk, przerzut piłki do Jędrzejowskiego. Jędrzejowski w pojedynku na jeden za chwilę z Abramowiczem. Jędrzejowski schodzi do środka, znalazł sobie miejsce do oddania strzału. No i najlepsza próba w tym meczu graczy z Oławy. Bardzo dobrze jednak interweniował Rafał Misztal. Abramowicz. Steć, Steć. Traci piłkę Steć, to może spowodować groźną akcję Oławy. Jędrzejowski, Jędrzejowski wślizg, zamieszanie. Bednarek ekspieduje piłkę z pola karnego, ale no nie dość, że Chojniczanka słabo gra w ofensywie, no to teraz gra Garuch wciąż przy piłce, szeroko do Orłowskiego. Orłowski w narożniku boiska, Orłowski rozgrywa piłkę z Ferugą, Feruga jest tutaj Abramowicz, jeden zawodnika, Abramowicz dośrodkowanie, Garuch piersiową, Orłowski obok bramki. W końcu kilka dobrych, celnych podań zakończonych strzałem niecelnym, no ale jeśli tak wygląda czterech zdarza Chojniczanki w polu karnym, przewagę mają tam gracze z Oławy.
Dośrodkowanie, stara się jeszcze Garuch zamknąć akcję strzałem, celny strzał Garucha jednak z deflekcji Selaka. Goście wykonują rzut wolny z niebezpiecznej pozycji, dobre dośrodkowanie, ogromne zamieszanie i rzut rożny jeszcze dla Oławian. Poza stadion Abramowicz, Abramowicz. Troszkę nieprzygotowany to dośrodkowanie, dlatego piłkę w powietrzu walczy, walczył Marcin Garuch z bramkarzem z Oławy. No i póki co zasłużenie remisują na boisku Chojniczan. Uwaga teraz. Uciekł Abramowiczowi Krzysztof Gancarczyk i tylko dobra parada Misztala zapobiegła stracie bramki. W metrze upomina jednego z piłkarzy z Oławy, dokładniej Daniela Pawlaka, który przed chwilą uratował swoich kolegów. Feruga, dośrodkowanie! Jest piłka w siatce! Jest piłka w siatce, proszę Państwa! To chyba Mikołajczak, bo to on biegnie do sektora. Aż... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, obserwuję, co się dzieje. Obserwuję, co się dzieje, czy ten gol jest uznany, czy nie jest uznany. Sędzia boczny pokazał, że wszystko odbyło się prawidłowo chyba, ale decyzja, decyzja sędziego głównego jest inna. Być może dopatrzył się tam zagrania ręką Mikołajczaka. No i niestety, z głębokim żalem, proszę Państwa, muszę stwierdzić, że ta bramka nie została uznana. No i trzeba po pierwsze dobrze dośrodkować, po drugie znaleźć się w polu karnym, po trzecie trzeba strzelić celnie na bramkę Florczyka. Feruga, dośrodkowanie. Gol! Gol! Marcin Orłowski jak w meczu z Elaną Toruń! W ostatnich minutach! Ależ to jest Joker! Marcin Orłowski jeden do zera! Ta bramka jest uznana! Pokazuje, że nie będzie robił przeszkód Chojniczance. O, niesamowita historia. Dwa razy męczyliśmy się. Najpierw z Elaną Toruń, później z M K S Oława, a wtedy Orłowski przechyla. No miejmy nadzieję, że szale zwycięstwa na naszą korzyść. Z Oławy w polu karnym nawet bramkarz gości Radosław Florczyk, ależ niesamowite emocje w tym spotkaniu. Dośrodkowanie, dośrodkowanie, Misztal ma piłkę w rękach, Leciała ta piłka bardzo leniwie, bardzo powoli, takim dziwnym lobem. czterdziesta ósma minuta drugiej połowy. Misztal daleko wybija piłkę, to już są ostatnie sekundy. Tak jak na początku chcieliśmy, by sędzia doliczył jak najwięcej, tak teraz chcemy, by się ten mecz skończył. Bednarek wybija piłkę. Jeszcze, jeszcze nie widać, aby, aby sędzia stał, aby sędzia gwizdał. Jesteśmy na środku boiska. Koniec! Koniec spotkania! Chojniczanka! To jest Oława jeden zero. Ja już dziękuję za uwagę. Szymon Dubik. Proszę Państwa, udało się wygrać jeden do zera. Ponownie jak jesienią Marcin Orłowski w meczu z Elaną Toruń, tak dzisiaj znowu on strzela gola zwycięskiego w dziewięćdziesiątej, dziewięćdziesiątej minucie. Ja już nie chcę nic mówić, bo to co powiem będzie za mało. Podziękujmy brawami naszym piłkarzom, cieszmy się z tego zwycięstwa. Ja pierdzielę. Ja
Wiem, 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 że
Ja nie mogę.
Dobra.